Cześć, z tej strony Dominika, za kamerą krząta się Adrian. Witamy Was serdecznie na naszym kanale Gdzie Zjeść na Śląsku i nie tylko. I tak pomyśleliśmy, że dawno na naszym kanale nie było żadnego sushi, które przecież tak kochamy. Ciekawi naszych wrażeń? Najpierw intro, a potem jedziemy dalej z tematem. Sushi Mnie, bo o tym miejscu mowa, notabene całkiem chwytliwa nazwa, jest lokalem, który otwarł się niedawno, bo bodajże w 2022 roku i prowadzi go dwójka przyjaciół. No my sushi, tak jak wspomniałam na początku, uwielbiamy, ale raczej kręciliśmy się zawsze w okolicach Katowic i Sosnowca, bo tutaj faktycznie jest wylęgarnia naprawdę dobrych sushi. Ale postanowiliśmy pojechać troszeczkę dalej do Bytomia, właśnie do Sushi Mnie, ponieważ kilku naszych znajomych tam było i widzieliśmy naprawdę smaczne relacje. Ta suszarnia prowadzi kuchnię fusion, czyli rolki inspirowane przeróżnymi kuchniami świata. Co to konkretnie jest, jaka jest nasza opinia, nasza recenzja? Ciekawi? No to jedziemy wszyscy razem do Bytomia.
A właśnie dotarliśmy na miejsce. Lokal nie jest super duży, ale przytulny. Jest tutaj też dość trochę miejsc siedzących i jak na wtorek, no to jest tutaj tłocznie. Widać, że lokalsi lubią tutaj siedzieć. Podobno w poniedziałki też jest tutaj spory ruch, bo uwaga, sushi jest też otwarte w poniedziałek, wyjątkowo, bo większość knajp jednak w poniedziałki się zamyka. Co do wystroju, jest tutaj mnóstwo zieleni, są też neony, rośliny zwisające z sufitu, robią też fajny klimat, przydymione światła, mamy za sobą lampę, także mam nadzieję, że będzie tutaj, że będziemy widoczni i wszystko Wam tutaj naświetlimy, ale siedzi się tutaj całkiem sympatycznie. Mamy kartę, ogromną ochotę dzisiaj mamy na sushi, także kilka rolek na pewno na te spadnie. I wpadły na oko takie dwa ciekawe napoje, jeden lemon and green tea, a drugi goji berry. Typowo w klimacie wydają się azjatyckim, także też sobie przetestujemy. No i co, pokazujemy Wam kartę. No i przed nami menu, tutaj jest menu napojów, a tutaj typowo jedzenia, także zaczynamy od przystawek. Przystawki takie typowo w stylu azjatyckim i tatar z łososia, z tuńczyka i sałatka z wakame i fasolka, jeden mamy kimchi, zupy, również bardzo ciekawe. Myślę, że coś sobie weźmiemy, bo no, interesują nas. Także zupy i tu się zaczynają już rolki i nigiri, i hosomaki, futomaki na ciepło, uramaki, rolki wege, też dla zainteresowanych. Jest też, uwaga, sushi dla kobiet w ciąży. Wszystko jest po prostu pieczone i na tym polega tutaj efekt. Są desery i też wyglądają zacnie i na pewno desery sobie spróbujemy.
No i standardowo, jak to w suszarniach, są też sushi sety. Na pewno jest z czego wybierać, a daję Wam znać, że te napoje są naprawdę fajne. Ten jest odrobinę, one są na bazie białej herbaty, na bazie zielonej herbaty, tak, nie białej. Ten jest odrobinę słodszy, troszeczkę przypomina w smaku mango, a ten jest taki bardziej neutralny, orzeźwiający, bez dodatków cukru. Także jak macie ochotę, to ja polecam ten, chociaż obydwa są super. No a my wybieramy przystawki. Zamówiliśmy przystawki i bardzo jestem ciekawa naszych odczuć, ponieważ jedno danie z reguły kochamy, a z drugim mamy taki stosunek love-hate. Także pokaż, Adrian, co to konkretnie jest. To, co uwielbiamy i zawsze nam smakuje, są krewetki. Tutaj są krewetki w tempurze. Sprawdzimy, jak te smakują. To jest 6 sztuk. A właśnie ta potrawa taka lekko tricky, no to jest kimchi. Kimchi różnie to u nas bywa, ja bardziej lubię, Adrian mniej, ale obsługa nas bardzo namawiała na to, sami tutaj to robią, także nie mieliśmy serca odmówić, ale przy okazji sprawdzimy, może akurat to tutaj nam posmakuje, a w szczególności Adrianowi. Jestem niezwykle ciekawa, zaczynamy testy. Zacznijmy może od kimchi. Jak Adrian spróbował, to się pytam jak i jak. Adrian powiedział, no pikantne i wilgotne. <laughs> Ale uzupełnię to. Jest pikantne, jest wilgotne, jest też mocno fermentowane. No ta pikantność tutaj na języku jest mocno wyczuwalna. Fajne kimchi. Nie jesteśmy i ciągle nie będziemy chyba miłośnikami tego, ale jako dodatek jeszcze do czegoś super, aczkolwiek samego byśmy nie wzięli, bo my po prostu tego generalnie no nie do końca lubimy, wolimy krewetki, ale porcja duża. A myślę, że jak lubicie kimchi, to to Wam na pewno posmakuje. A co do krewetek, to jest 6 dużych sztuk i są naprawdę pyszne, również bardzo ładnie podane, dobry sos, jak na przystawkę ekstra, nie za gruba tempura, ale chrupiąca, krewetki w środku, dużo tempury mniej, co jest bardzo dobre, bo nie jest to oszukane. Także przystawki oceniamy super. A jeszcze myślę, zamówimy sobie jakąś zupę, bo też nas mocno interesują. Także widzimy się za sekundę przy zupie.
Krzysiu, jem.
Co? Co?
Zupa.
No dobrze, cieszę się.
Mówiłam, że skusimy się na zupę i tak też zrobiliśmy. Wzięliśmy jedną na pół, bo porcje są ogromne, chyba pół litra, prawda?
Około, no.
No, wygląda to nieźle, także pokaż. Ja zaraz mówię, co wzięliśmy. Wzięliśmy zupę, która się nazywa sake ebi. Ona jest z makaronem ryżowym, to jest też łosoś, krewetki, grzybki mun, tu jest pasta curry, mleczko kokosowe, zielona cebulka, edamame i sezam. Aż musiałam się wspomóc menu, bo nie spamiętałabym tego. Porcja ogromna, micha jak na ramen. No spokojnie, no myślę, że rameny w tym podają.
No zobaczymy, czy nas pokona. Wygląda fajnie, pachnie tak typowo orientalnie, z mleczkiem kokosowym. Próbujemy. No to co, zrobimy sobie test na żywo. Ona jest też możliwa w opcji mniej lub bardziej pikantnej. Ja, jeśli mnie znacie, wiecie, że ja za pikantnymi nie do końca przepadam, także poprosiłam o leciutką pikantność. Wkładka jest ogromna. Akurat trafił mi się łosoś. Bardzo dobra. Dość mocno wyczuwalne mleczko kokosowe, taka leciutko tłustawa, zostaje na języku. Tej ryby tutaj nie czuć, na szczęście. Dużo makaronu i też rozgrzewająca i nie jest pikantna. No tą zupą się można najeść, także jeśli tutaj planujecie brać zupę, a jesteście we dwójkę, weźcie jedną na dwie osoby, bo no, porcja jest przeogromna, ale jest pyszna. Myślę, że Tobie, Adrian, też będzie smakowało. Także ta zupa jest approved, jest naprawdę super. Jest wtorek, a przede mną już wylądowały dwie lampki wina, ale jak się bawić, to bawić. Ale jako ciekawostkę właśnie powiemy Wam, że są tutaj beczki z winem włoskim. Jedno białe Chardonnay, a drugie z Dolomitów czerwone, to jest szczep Marzemino Enantio. Będziemy sobie próbować. Także w azjatyckiej knajpie włoskie wina, myślę, też się sprawdzą, ale jeśli jesteście zainteresowani czoją, to oczywiście też jest. Pałeczki w dłoni, a to znaczy, że przyszedł król imprezy, czyli sushi. Postanowiliśmy nie zamawiać całego setu, ale wraz z pomocą obsługi wybraliśmy sobie pojedyncze rolki, ale to, co zobaczycie, no to wygląda wypaśnie. Także zaczynamy sobie od mojego talerza i przede mną, ja się tutaj posłużę ściągą, ebi tamago, czyli krewetka, parzona krewetka zawinięta w omlet. Bawimy się dalej z kimchi, ebi kimchi konkretnie właśnie z krewetkami również na masełku czosnkowym i całość jest zawinięta też w płatku sojowym. Tutaj mamy rolkę sake tatar, czyli tatar z łososia i całość jest zapieczona w tempurze. A ta rolka nas bardzo ciekawi, bo zwie się ładnie mango tango i jest to mango też w tempurze i w wiórkach kokosowych. Tutaj jest też por ogórek, jest to typowo rolka wege. No powiedzcie, że nie wygląda to obłędnie. Zdecydowanie tutaj przeważają składniki nad ryżem, także jeśli lubicie rolki, które są bardziej ryżowe, to przynajmniej te odpadają. Te to jest totalny wypas. Próbujemy, próbujemy, bo jesteśmy bardzo ciekawi. Będąc w 1/3 potwierdzam te moje spostrzeżenia z samego początku, że wygląda to super i smakuje również przepysznie i jest to naprawdę sushi na wypasie. Jest tutaj tyle składników, że zaliczyliśmy dużo faili, próbując nabierać to na pałeczki, dlatego co radzę sobie brać po prostu do ręki, nie krępować się. Sushi można jeść ręcami.
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
I nie ma w tym nic złego, jesteśmy tutaj najlepszym przykładem, goście też tak robią, ale nasz ranking, przynajmniej mój, Adrian mówi, że wszystko mu chyba smakowało na równi, no to mój mango, potem omlet, kimchi numer 3 i tatar z tuńczyka numer 4, ale to jest tylko taki ranking, ponieważ chciałam sobie to zdywersyfikować, ale każdy jest tutaj naprawdę sztosowy, ale to mango w tempurze jest takie wyjątkowe z wiórkami kokosowymi i jest faktycznie takie lekko słodkawie. Czegoś takiego jeszcze jeśli chodzi o sushi nie jadłam i ten omlet też jest super, no ale powtórzę to po raz któryś, że to sushi jest sushi na wypasie i też bardzo ładnie podane. Także Adrian, pokiwaj głową, czy potwierdzasz? <laughs> Adrian kiwa, potwierdza. Dopychamy się dalej, bo tego jedzenia naprawdę było dużo. Jeszcze coś słodkiego musimy wziąć, bo co? Jak to my mówimy, na słodkie jest zawsze drugi żołądek. No ale sushi mają zacne, naprawdę zacne. No i desery musiały wpaść, chociaż po tych deserach będziemy się tutaj turlać do wyjścia, ale próbujemy. Przed nami deser o nazwie Matcha My Day, czyli to są lody o smaku matchy w cieście biszkoptowym. Także pod spodem nam czeka niespodzianka. Wygląda jak duży, zielony pączek na wypasie. Dokopaliśmy się do samego środka, aż lody stąd wypływały, ale muszę Wam powiedzieć, że jest to naprawdę super. Te lody o smaku matchy fajne, takie lekko chrupiące, dość mocno wyczuwalny kokos w tym cieście. Super połączenie. Powiem Wam w sekrecie, że Adrian za matchą też do końca nie przepada i zawsze jak dostaje ciasto z posypką z matchy albo z dodatkiem matchy, to też nie jest do końca zadowolony. A tutaj mówił, że pyszne. Pyszne, nie?
Przepyszne.
No, taki ciepło, zimny deser. Naprawdę super. Jak tutaj będziecie i jeszcze czegoś takiego nie jedliście w takiej formie, to weźcie, bo będziecie naprawdę zaskoczeni i myślę, że ten deser podpasuje każdemu. Deser z matchą był obłędny, obłędnie dobry i myśleliśmy, że na tym skończymy, ale obsługa bardzo nas namawiała na ostatni deser. No i no co, no musieliśmy <laughs> wziąć. Także skuszono nas na lody, ale takie malutkie lody. Także pokaż, Adrian, są to lody mochi i jest to taki malutki deser lodowy i on jest pod postacią delikatnego nadzienia otulonego mięciutkim ciastem ryżowym, jak stanowi menu. I mamy tutaj mango marakuja i lody pistacjowe. Także takie malutkie wykończenie na koniec dnia. Jemy. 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 Powoli zbliżamy się do końca, ale zapewne interesują Was ceny w Sushi Mnie. Także zacznijmy sobie najpierw od napojów. Za kieliszek wina, obojętnie czy to białego, czy czerwonego, zapłacicie 17 zł. Napój, który piliśmy, mangajo, i jeden i drugi kosztuje 9 zł.
Jeśli chodzi o przystawki, to krewetki 6 sztuk kosztują 38 zł, a kimchi to złotych 15. Zupa sake ebi kosztuje złotych 30. Rolka ebi tamago z parzoną krewetką i omletem kosztuje złotych 37. Rolka mango tango z mango w tempurze to wydatek 29 zł. Rolka ebi kimchi kosztuje złotych 38, a maguro tatar, czyli tatar zapieczony w tempurze, kosztuje złotych 36. I lody matcha My Day to wydatek 25 zł, a lody mochi kosztują złotych 8. No i przechodzimy do podsumowania. Spędziliśmy tutaj, no już praktycznie wybija trzecia godzina, ale właściciele, którzy prowadzą tą knajpę, robią tutaj naprawdę klimat. Rozmawiają z gośćmi, dosiadają się, żartują. W ogóle dużo osób się tutaj zna i to tworzy taki faktycznie niepowtarzalny klimat. Też rozmawialiśmy z innymi ludźmi, co rzadko nam się de facto zdarza w restauracjach, także klimat jest tutaj naprawdę fajny i taki bez spiny. My całościowo, no nasz rachunek całościowo jest dość duży, ale nie patrzcie na to, bo i tak dużo wzięliśmy do domu i ta ilość tego jedzenia jest nie do przejedzenia na dwie osoby. Także Wy na pewno wydacie tutaj mniej, jak sobie przyjdziecie na kolację, a to jedzenie jest bardzo dobre. Cieszymy się, że takie knajpy na takim dobrym poziomie są też poza Katowicami, poza Sosnowcem, poza Bielskiem, bo Sushi Mnie, jak wiecie, jest w Bytomiu i bardzo polecamy. Jeśli lubicie wyprawy troszeczkę poza Katowice, to wpadnijcie tutaj, bo będziecie naprawdę zadowoleni i knajpa poziomem nie odstaje absolutnie do takich wielkomiejskich restauracji, a może nawet w niektórych przypadkach jest lepsza. Nie wiem, co nam najbardziej smakowało. No chyba de facto sushi, ale wszystko, co spróbowaliśmy, było ok i myślę, że Wam również posmakuje. Zresztą sprawdźcie sobie recenzję, jeśli nam aż tak bardzo nie wierzycie, ale to wszystko się powtarza. My wyjdziemy zadowoleni, objedzeni i z nowymi znajomościami, a to sobie bardzo cenimy. Także myślę, że już na dzisiaj wystarczy tych ochów i achów, bo naprawdę tej restauracji możemy wystawić laurkę i podpisujemy się pod tym naszym imieniem, nazwiskiem, Gdzie Zjeść na Śląsku, także approved, bardzo nam się podobało. A Wy, jeśli nie subskrybujecie jeszcze i naszego kanału, zostańcie z nami, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, pozostańcie z nami na dłużej, bo mamy nadzieję, że przed nami jeszcze wiele fajnych testów i odkryć na Śląsku i nie tylko. Także co? Do kolejnego smacznego razu. Cześć!